Warzywnik jest już bardzo jesienny, coraz mniej warzyw. Tutaj truskawki rosną, które non-stop plewie, one non-stop zarastają. Tam dalej są jeszcze kapusty i uschnięte kwiaty nagietków, które też już likwiduję te pędy. Zostawiam korzenie, jeżeli jest taka możliwość, natomiast wyrywam same części zielone. Tutaj jest miejsce po ziemniakach, ja wyrównałam i również wysiałam poplon facelię. No i czekam na liście. Obok rosną maliny, to jest malina odmiana poranna rosa, bardzo fajna malinka, ja ją bardzo lubię, ponieważ jest to odmiana plenna, dosyć niechorująca, taka zdrowa, żywa. Ma bardzo ładne, żółte, duże, okazałe malinki i bardzo smaczne i sok również jest z nich bardzo dobry. Ja soki robię co roku i są naprawdę pyszne. Bataty rosną, jeżeli chodzi oczywiście o liście, znakomicie, rewelacyjnie, pięknie się pną, płożą, mają bardzo długie tutaj pędy i wciąż jeszcze bardzo zielone, ale liście zaczynają im już żółknąć, więc jest to znak, że niedługo będą wykopki batatów, ale gdy liści będzie więcej żółtych, to dopiero wówczas przystąpię do wykopywania i jestem tak szalenie ciekawa, czy rzeczywiście uda mi się wyhodować jakieś bulwy, że po prostu umieram z ciekawości. Nie mogę się już naprawdę doczekać. O, tutaj powychodziły przepiękne pędy batatów, wszędzie ścielą się po ziemi. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że bataty nie kwitły. Ja byłam bardzo ciekawa, chciałam zobaczyć kwiaty batatów, ale niestety, chociaż urosły bardzo takie liściaste, bardzo długie te pędy, to jednak nie zobaczyłam ani jednego kwiatuszka. I nie wiem, czy to dobry znak, czy niedobry znak, bo roślina, żeby zaowocowała, ale nam coś przeszkadza. Jedzie chyba jakiś traktor. Poczekamy, aż przejedzie, bo strasznie hałasuje. Bo każda roślina, żeby jednak zaowocowała, potrzebuje kwiatów, a tutaj właśnie tych kwiatów niestety nie widzę. No, nie wiem, żadnych batatów tutaj nie widać, żeby wystawały jakieś młode bulwki. Wszystko jest w ziemi. Warunki zostały spełnione, czyli gleba żyzna, pulchna i stale wilgotna. No więc mam nadzieję, że chociaż jakieś małe bulwki batatów doczekam się z własnego ogrodu, chociażby po to, żeby porównać smak tych ze sklepu i tych wyhodowanych tutaj we własnym ogródku w sposób naturalny.
Na łóżku permakulturowym, na którym rosła marchew, cebula i czosnek, wysiałam wcześniej poplon i poplon jest już dosyć wysoki. Jeszcze kilka dni i będzie nadawał się do... Właśnie, jeżeli będą liście, to przykryję je liśćmi, a jeżeli nie będzie liści, to może skoszoną trawą, po to, żeby nie przekopywać, ponieważ właśnie o to chodzi w tych łóżkach permakulturowych i w ogóle w ogrodach warzywnych i ozdobnych uprawianych w sposób permakulturowy, aby jednak nie przekopywać roślin. Więc będę musiała czymś po prostu przyłożyć. Mam nadzieję, że zawsze znajdę jakieś naturalne tutaj składniki. Tu posadziłam kapustę pekińską. Kapusta rośnie bardzo ładnie. Oczywiście coś jej liście zjada. Przypuszczam, że ślimaki, ponieważ znalazłam tutaj trochę ślimaków. Na łóżku permakulturowym po burakach wysiałam facelię. Facelia jest jeszcze maleńka i widzą Państwo, że widać ziemię, że jest sucha, a na tym łóżku, gdzie poplon po marchwi jest już wysoki, jest ziemia wilgotna. Tutaj zaczęłam już nawet rozrzucać gdzieniegdzie zgrabione liście. Na razie jest to początek opadających liści. I jak facelia urośnie wyższa, to również zasłoni to łóżko, zabezpieczy przed wysychaniem, żeby ziemia nie wysychała. No i oczywiście jednocześnie okaże się świetnym nawozem. I tak powoli jesień daje mnóstwo pracy w ogrodach warzywnych. Trzeba to wszystko przygotować, żeby wiosną mieć mniej pracy i żeby mieć piękne, naturalne, zdrowe plony. W szklarni rośnie też kurkuma. Kurkuma urosła bardzo dorodna, bardzo piękna, bardzo duża. Liście sięgają mi powyżej kolana. Są naprawdę bardzo duże. Na razie cały czas są zielone, ale już zaczynają się robić takie jasno-zielone, więc jeżeli zżółkną, będzie to sygnał, że trzeba kurkumę wykopać. I też jestem szalenie ciekawa, co udało mi się wyhodować, ponieważ mówiąc szczerze, kurkuma jest rośliną również bardzo piękną, ozdobną z liści. Ale oczywiście mnie chodzi o korzeń, własny korzeń, aby również porównać smak, jak smakuje kurkuma taka wyhodowana przez siebie, a jak ta ze sklepu. Pomidory jeszcze wciąż są w szklarni, chociaż niestety zaatakowała je już zaraza, nie odpuściła, ale ponieważ zbliżamy się już do połowy września, więc niestety jest to już o tej porze roku naturalne. I tak pomidorów mieliśmy bardzo dużo, bardzo się cieszę i trzeba będzie znowu przygotować szklarnię do następnego sezonu.
Kapusta pekińska, która wysiała się z nasion, też pięknie rośnie. Tutaj druga. O, ta druga już jest elegancka na sałatkę. Ta kapusta, chociaż podziurawiona przez ślimaki, jest już w sam raz do zbioru. No niestety z tymi pomidorami trochę szkoda, że zaraza zaatakowała, no ale tak to już jest. Ja nie używam żadnych nawozów ani oprysków chemicznych, więc radziłam sobie wszelkimi dostępnymi możliwymi sposobami, różnymi wywarami ziołowymi, drożdżami, mlekiem. Kurkuma, piękna kurkuma. Liście cudowne, duże. Jeżeli posadzi się ją w domu, w warunkach pokojowych, również będzie przecież piękną ozdobą. Nie znam się na roślinach domowych, ale wiem, że są takie rośliny, które mają bardzo podobne liście do kurkumy. Kiedyś dawniej miałam bardzo dużo, gdy mieszkałam w bloku, w mieście miałam bardzo dużo roślin takich pokojowych, ale później było to mieszkanie w ogóle ciasne, mąż trochę narzekał, że wszędzie te rośliny, no i później już tych roślin nie miałam. Przenieśliśmy się do ogrodu. Tutaj również posadziłam w gruncie kurkumę, ale różnica jest kolosalna. Tutaj liście są ledwo widoczne, malutkie, bez porównania, nawet nie równają się z tymi, które rosną w szklarni, ale może być niespodzianka, korzeń może być również duży. Trudno po liściach oceniać.